Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was w Dzień Niepodległości, żeby również w ten dzień polecić Wam kilka książek. Dzień Niepodległości to nie tylko czas, żeby, nie wiem, uczestniczyć w marszach, też nie tylko czas, żeby spędzić, powiedzmy, ten świętowanie w gronie rodzinnym, ale dla mnie to również czas, żeby sięgnąć po książki i nie ukrywam, że wtedy głównie sięgam po książki historyczne, powieści historyczne bądź reportaże, literaturę faktu, właśnie z tego okresu, żeby, no nie ukrywam, przenieść się w tamte lata. Przy czym nie sięgam tylko, nie wiem, o to, jak walczyliśmy w powstaniach, nie tylko po literaturę romantyzmu czy pozytywizmu, czyli to, co tak pamiętamy ze szkoły, powiedzmy, podstawowej i średniej i co nas często przytłaczało, ale bardziej wyszukuję czegoś takiego innego, co pochłonie mnie, co sprawi, że przeniosę się dokładnie w tamten czas i poczuję klimat tamtych lat. Nie ukrywam, że najbardziej, słuchajcie, lubię sagi rodzinne z tamtego okresu, bo one pokazują taki przekrój, na przykład, że coś trwało od powstania styczniowego, na przykład aż do czasów nawet II wojny światowej albo dalej. I taką sagę dzisiaj Wam nawet pokażę. <clears throat> I nawet więcej niż jedną. Więc sagi rodzinne, ale też właśnie literaturę historyczną, literaturę faktu, czyli jak wyglądała ta walka, tak, o tą naszą niepodległość z różnych perspektyw, bo powiem Wam szczerze, że każdy z historyków trochę w inny sposób to opisuje, no i trzeba sobie to wypośrodkować i wziąć to, co gdzieś tam do nas przemawia i co może być, nie wiem, zweryfikować, co jest prawdziwe, gdzie jest jakby najwięcej tej bibliografii. Ale już, żeby nie przedłużać i żeby Was zachęcić, żeby również ten Dzień Niepodległości uczcić chwilą czytania i spędzenia właśnie tej chwili z książką, no to już przechodzę Wam do polecajek. I tak, pierwsza taka saga rodzinna To są Skrawki przeszłości. Tutaj mam dwie części. I pierwsza to jest Muślinowa saga, Anna Sakowicz, Skrawki przeszłości i Nić przeznaczenia. Dlaczego Wam ją pokazuję? Tutaj co prawda nie ma drogi jakby do uzyskania niepodległości, ale ja w te dni właśnie, raczej w ten dzień 11 listopada, sięgam też po książki, kiedy mamy opisane te pierwsze lata po odzyskaniu niepodległości, czyli jak wyglądało to dwudziestolecie międzywojenne. No, gdzie ukrywam, dla mnie jest takim, no czasami my tak mitologizujemy ten okres, taki jest dla nas takim złotym okresem, a nie do końca tak było, że tak super Polska się rozwijała, że tak było cudownie, niesamowicie, ale jak właśnie wyglądało to nasze odzyskiwanie tej, raczej odnajdywanie się w tej Polsce po odzyskaniu niepodległości, jakie tam były problemy, z czym żeśmy się zmagali i jak wyglądało życie zwykłych ludzi, więc gorąco Was zachęcam. No tutaj mamy do czasów no, wybuchu II wojny światowej, a to już jest po wybuchu II wojny światowej. No więc tak jak mówię, można tylko na tym jednym tomie się wtedy skupić. Ale mam dla Was wspaniałą, słuchajcie, sagę, która jest od momentu no, w zasadzie powstania styczniowego, aż no, do, czekajcie, bo żebym, aż do chyba czasów współczesnych prawie, tam do XX wieku, więc naprawdę sporo się tutaj dzieje. Ja nie ukrywam, że najbardziej mnie zafascynowały te pierwsze dwa tomy, ale wszystkie trzy są naprawdę godne polecenia. I tutaj Spotkajmy się, zanim przyjdzie zima, Zbigniew Zborowski, saga historyczna. Słuchajcie, jak ta saga, no tak jak mówię, no nie udźwignę chyba trzech tomów, bo trochę tego jest, ale oddaje tamte lata, jak wyglądało życie no, ziemian, szlachty, ale też mieszczan, chłopów, czyli zwykłych ludzi, czyli różnych klas społecznych. Oczywiście tutaj mamy sagę rodzinną, czyli jakieś tam miłości, rozstania właśnie wynikające z tego, że no, ktoś szedł do walki, szedł walczyć. Tutaj mamy właśnie taką przepołowioną monetę i czy te Połówki w końcu odnajdą się, no to już musicie sięgnąć po tą książkę, ale tak jak mówię, nie chodzi tylko o losy jakby tutaj tych bohaterów, ale autor świetnie oddaje klimat tamtych czasów i rewelacyjnie przenika losy bohaterów najróżniejszych i tak jak mówię, różnych tych klas społecznych, więc czyta się to rewelacyjnie, można też poznać wiele faktów historycznych i powiem Wam, że po weryfikacji nawet, nie wiem, z jakimś podręcznikiem, z literaturą faktu, z literaturą historyczną, no to tu jakby no, jest ta rzetelna wiedza, więc można się spokojnie, powiem Wam, większość z tego uczyć. Oczywiście nie, że tacy bohaterzy wszyscy istnieli, ale sporo bohaterów tych no, najważniejszych to jest, tak? A czyli, że tak powiem, istniało naprawdę, żyli naprawdę. Więc gorąco Wam polecam. Przepiękna saga i opisująca właśnie tą naszą drogę do niepodległości, więc gorąco Wam polecam. No chyba no, jedna z lepszych. Kolejną taką sagą, no, którą myślę wszyscy znają, a ja akurat nie mam jej tutaj na swojej półce, gdzieś tam puściłam w świat, to jest Stulecie Winnych Ałbeny Grabowskiej, ale mam dla Was inne książki tej autorki, które też, bo według mnie autorka bardzo sporo jakby ma też książek jakby z tego okresu historycznego. I tu mam też jednotomową, Rzeki płyną jak chcą, przepiękna saga rodzinna, właśnie też, no tutaj zaczyna się od wybuchu I wojny światowej, czyli mamy rok 1914, no i później jak wyglądają te lata no, I wojny światowej i odzyskanie właśnie przez Polskę niepodległości i te pierwsze lata, więc gorąco też Wam polecam, przepięknie się to czyta. I polecam Wam też, jeśli chodzi o te no, początek i XX wieku, ale też dwudziestolecie międzywojenne, całe, że tak powiem, serię Uczniowie Hipokratesa, też Ałbeny Grabowskiej. Oprócz mnóstwa informacji dotyczących medycyny, dotyczących znanych postaci, to też dowiecie się bardzo wiele o tym, jak wyglądał rozwój nauki właśnie w tej naszej Polsce jeszcze pod zaborami, a później już w niepodległej Polsce w dwudziestoleciu międzywojennym. Więc świetna lektura, oddająca, tak jak mówię, bardzo też no, dużo informacji z tamtego okresu.
Kolejna to, czy to saga historyczna, może nie, trochę saga historyczna, bo mamy tutaj jedną bohaterkę, która jest jakby cały czas, no, jakby przez wszystkie części, ale nie jest to typowa jakby saga historyczna. Jest to seria Wydziedziczone Mirosławy Karety i pierwszy tom to jest Gorzej urodzona, później jest Niespełniona miłość i Tajemnice z przeszłości. Powiem Wam, że te książki świetnie oddają też i może nie tyle walkę jakby o tą niepodległość, ale walkę o niepodległość trochę w inny sposób. Czyli, że walka z okupantem oraz jak wyglądało życie pod zaborem austriackim, pod rosyjskim też tu jest opisane, ale bardziej z takich relacji, można powiedzieć, z wymiany informacji z rodziną na przykład. Właśnie no tak jak mówię, w tym okresie pod zaborami i już jak była niepodległa Polska, czyli jak to się zmieniło, czy coś się zmieniło w myśleniu też ludzi, w podejściu do życia. Też trendy, jakie przychodziły z zachodu, jak też to wyglądało, wiecie, taka ta zmiana właśnie ludności, która żyła pod zaborami, a później nagle, no, żyliśmy wszyscy w jednej Polsce i te takie różnice międzyzaborowe, że tak powiem, w edukacji, w wychowaniu, w mentalności, w podejściu do życia. Tutaj mamy właśnie fajnie to oddane, jeśli chodzi o malarstwo, sztukę, naukę, o prawa kobiet, więc ciekawa naprawdę lektura pod tym względem. Tutaj mamy właśnie dużo o jakichś tam służących, później właśnie dużo o malarzach, o chłopach, więc polecam też. I mam też dla Was takie dwie książki, czyli bardziej z literatury faktu. Jedna to jest o powstaniu wielkopolskim, czyli jak no, poznaniacy i Wielkopolanie walczyli właśnie też o tą niepodległość, więc to jest, tak jak mówię, typowo już taka historyczna. I druga książka to może nie opisuje stricte tamtych lat, dotyczących odzyskiwania niepodległości, ale jest to też tutaj ujęte i myślę, pomoże też nam zrozumieć, czyli jak sam Śląsk walczył o to, aby być częścią Polski, niepodległej Polski. Śląsk, który no, należał do wielu państw. Był polski, był czeski, był niemiecki, tak, był austriacki i właśnie mimo wszystko, chociaż nie wiem, w 1918 roku wszystkie siły jakby zostały rzucone na wschód, czyli żeby tam pilnować tej granicy, to oni sami, można powiedzieć, sami walczyli o to, aby być częścią Polski. A czy my tak naprawdę ich do końca rozumiemy, czy żeśmy ich czasami źle potraktowali, no jako Niemców. Więc bardzo fajnie też tutaj autorka to opisuje, to oddaje, więc też gorąco Wam polecam. Lepiej, powiem Wam, całkowicie zmieniło się moje spojrzenie na Śląsk, na Ślązaków. Więc to są takie książki, które no, ja Wam polecam, do których ja lubię wracać. Oczywiście jeszcze myślę z takich lektur, które mogą się spodobać, to jest Szczepan Twardoch, no i jego też saga Król, która też opisuje świetnie to dwudziestolecie międzywojenne i co się wtedy działo, więc tą książkę również Wam polecam i tego pisarza. A dodatkowo, jeśli nie lubicie na przykład takich wątków historycznych, to w ten dzień niepodległości to zachęcam Was do sięgnięcia po książki po prostu polskich pisarzy, bo uwierzcie mi, nie tylko zagraniczni pisarze piszą dobrze, ale również nasi polscy no, są rewelacyjni i myślę, że mamy bardzo wielu takich no, bardzo dobrych pisarzy w każdym gatunku literackim, czy to literatury pięknej, czy to thriller, czy to powieść historyczna, czy to kryminał. No naprawdę w każdym gatunku. Jeśli, nie wiem, będziecie chcieli też taki filmik, na przykład, żeby dać tylko o polskich pisarzach i wybrać Wam dobre książki, to dajcie znać w komentarzu, to też taki filmik na pewno przygotuję. A na dzisiaj to już tyle. Życzę Wam miłego świętowania, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.